I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same
Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel, a na tym filmie omówimy sobie oczywiście event halloweenowy, który właśnie pojawił się póki co tylko i wyłącznie na serwerach testowych w A F K Arenie, czyli festiwal Noctis Animarum, który będzie trwał łącznie czternaście dni, czyli dwa tygodnie. No i po kolei przez te wszystkie tutaj budynki, że tak powiem, się przeciśniemy. Więc na początek podstawowe zasady, ale tylko i wyłącznie w przypadku takiej ogólnej tutaj wiedzy będę to omawiał. Nie będę omawiał poszczególnych budynków, bo w każdym budynku też jest tam wykrzyknik, no i to by za długo potrwało. Podczas wydarzenia gracze mogą stworzyć halloweenowe lampy według wymagań z prośby o personalizację, by otrzymać nagrodę. Podczas wydarzenia możesz stworzyć halloweenowe lampy w warsztacie. Po publikacji lampa będzie widoczna w galerii i inni łowcy przygód będą mogli ją polubić. Dzieła można także zapisać jako naklejki, które zostaną wysłane po zakończeniu wydarzenia. Akcesoria potrzebne do zrobienia halloweenowych lamp są dostępne w fantastycznej chatce lub w upiornym pościgu. W trakcie wydarzenia możesz zdobywać nagrody za wygrywanie etapów bitewnych lub etapów wydarzenia w upiornym pościgu. Wykonuj różnorodne zadania, aby zdobywać widmowe wspomnienia. Gromadź je, aby odblokować nagrody w upiornych echach. Najcenniejszą nagrodę stanowi limitowana skórka Trishei Okofatum, czyli oni też to tłumaczą jako Trishei. Dobra, także na początek może przepustka, bo tutaj będą wypisane zadania. Upiorne echa, nie wiem, czy właśnie była przepustka rok temu. Generalnie event jest bardzo podobny do tego rok temu. Ewentualnie troszkę nagrody się zmieniły. No i mamy nagrody pospolite, czyli darmowe, przepustka premium płatna. Na serwerach głównych około osiemdziesiąt złotych prawdopodobnie. Jeżeli kupicie, to macie trzydzieści sześć czerwonych skrzynek, piętnaście emblematów, troszkę monet P O E, okruchów, żywiołów, rdzeni żywiołów, no i tajemnych lasek przy okazji. Lewa strona to jest pospolita, czyli nagrody są skromne. Skrzynki, złote doświadczenie, esencja, troszkę kamieni fioletowych, zwojów zwykłych, pięć emblematów czasu też, więc fajnie w sumie. No i darmowa skórka, ekskluzywna skórka Trishei Okofatum za poziom piętnasty. Misje są mega proste, spełnij prośby raz, trzy, pięć, siedem razy, zdobądź daną ilość gwiazdek, to zaraz będziemy przechodzili do tego, wylosuj lub spersonalizuj akcesoria, e, polub pracę innych graczy osiem, szesnaście, dwadzieścia cztery razy i tak dalej. Wyślij w warsztacie jedno dzieło z pełnymi wyrazami twarzy.
Ukończ etapy upiornego pościgu, wytrenuj Torana. Takie podstawowe, zbierz osiemnaście pamiętliwych szeptów podczas upiornego pościgu. To wszystko na bieżąco będziemy robić zaraz, analizować. Mamy warsztat, tutaj możemy wystawić swoją dynię do galerii, czyli powiedzmy, że wystawię byle jaką. Można sobie oczywiście dopasowywać tutaj wygląd, tak, kształt, wielkość oczu chyba nawet. I klikacie złóż i jest pokazane po prostu, co żeście ustawili. I teraz jeżeli ktoś wejdzie w galerię, to może znaleźć waszą dynię i po prostu może ją wam polubić. I w sumie tyle. Można na koniec wyciągnąć naklejkę. Warsztat to po prostu warsztat, tutaj można z niego korzystać, ale nawet nie trzeba. Można polubić po prostu dynię. Prośba o personalizację. E, tutaj codziennie będzie się dostawało jedno zadanko. Łącznie będzie ich osiem bodajże, chyba osiem, nie? Tak? cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, tak dokładnie. No i tutaj w tym przypadku, dzień pierwszy, chcę dostać dynię na Halloween z wszystkimi elementami twarzy, najlepiej ze smutnymi oczami, czyli musicie dać dynię i oczy oraz buzię. Ja smutnych oczu nie mam jeszcze wylosowanych, więc zrobię tak. I oczywiście dostanę dwie gwiazdki, bo nie spełniłem wszystkich wymogów. Aczkolwiek nagrody dostałem za spełnienie po prostu prośby. Te gwiazdki służą bardziej do przepustki, tak? I można wyciągnąć tutaj dwanaście kart astrologa i troszkę monet P O E. Jutro będzie inne zadanie, czyli może być na przykład dynia z radosnym wyrazem twarzy i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście możecie sobie wrócić, jak już dostaniecie smutne oczy, to wracacie, składacie jeszcze raz dynię i bez problemu można sobie ogarnąć. I oczywiście mm, najważniejsza sprawa, fantastyczna chatka, czyli tutaj można losować za pomocą takich cukierkowych kluczy zestaw wyrazów twarzy, czyli to są po prostu oczy i usta. I tutaj mamy gdzieś smutne, to będą smutne chyba, bo płacz. Tutaj jest łezka. I zestaw dekoracji, czyli podstawy pod dynię, nakrycie głowy, jakieś czapki i ozdoby, jakieś rogi, laski, harfy, no coś w tym stylu. Jak wylosujecie cztery razy, to dostajecie karty, możecie sobie wybrać. No i klucze zdobywamy na trzy sposoby, czyli ze skrzyni dziennych misji za sto punktów aktywności można wyciągnąć jeden kluczyk dziennie, czyli łącznie chyba czternaście na to by wychodziło. Już tam wracamy. Druga opcja to upiorny pościg, do tego przejdziemy za chwilę. I warsztat galeria, czyli tu gdzie byliśmy, warsztat. Trzeba po prostu wejść do galerii i polubić jakiekolwiek trzy dynie. Raz, dwa, o w sumie swoją polubiłem, i trzy. I dostajemy kluczyk. Więcej to nie działa, raz dziennie można polubić. Znaczy polubić można chyba więcej, możecie nawet wszystkie polubić, tak?
Tak, możecie jechać ile wam się podoba, aczkolwiek mm, tylko raz dziennie można odebrać klucz za trzy polubienia. No i wtedy z takim kluczem idziemy tutaj, losujemy zestaw dekoracji, dopiero po czwartym dniu się odblokuje. Niestety nie dostałem smutnych oczu, więc teraz tego nie zrobię. Jakieś zadanie już tutaj się wypełniło, cyk. I tutaj mamy poziom drugi, pierwsza nagroda odebrana. Noc Boskiego Wyroku, to jest po prostu skórka. Dualny, płatna, można sobie kupić przez dwa tygodnie, o tym już wspominałem. No i upiorny pościg to jest nowość, znaczy rok temu na pewno było, nie pamiętam czy dwa lata temu też. Kiedyś po prostu tego nie było, dopiero później to zostało dodane. No i nie będę tego całego omawiał, po prostu robimy walki. Można awansować Torana, za wygrane walki dostajemy korony i awansujemy Torana, bo można go używać nawet jeżeli go nie mamy. Echa Zapomnianych to jest chyba akurat nowość, bo to są jakieś wspomnienia Torana pewnie. Nagrody są dosyć skromne, no ale są, żeby coś tam można było dostać. No i za ukończenie etapów za dziewięć, osiemnaście, dwadzieścia siedem, trzydzieści sześć, czterdzieści pięć, pięćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt trzy i siedemdziesiąt mamy nagrody. Łącznie pięć emblematów, troszkę czerwonych skrzynek, troszkę zwojów dziesięć, więc spoko. I tak, wybieramy walkę. Poziomy są od pierwszego do czwartego. Tutaj mamy jeszcze dodatkowe nagrody. Można między innymi klucze wyciągnąć, nagrody tam w postaci dekoracji chyba, właśnie do dyni. I tutaj, żeby na przykład odblokować dodatkową nagrodę, trzeba ukończyć etap na poziomie drugim dowolny, tutaj na poziomie trzecim. Zaczyna się raczej od pierwszego i po prostu się ulepsza Torana. Generalnie pierwszą walkę zrobiłem samym Toranem, ale nie chcę przedłużać, nie będę tutaj Torana jakoś bardzo chwalił, bo to będzie po prostu przedłużanie bezsensowne filmu. On prawdopodobnie zrobiłby tę walkę solo, ale mniejsza o to. Generalnie nie będę w stanie nagrać tego eventu, tych walk, bo na poprzedniej odsłonie okazało się, jak chciałem nagrywać, że każdy ma inny zestaw postaci, czyli na przykład ja mam tutaj Tassi, Desiree do wyboru, tak, a wy możecie tych postaci nie mieć, więc nawet jeżeli ja nagram poradnik, no to będziecie mieli kompletnie inne postacie. Po prostu idźcie po kolei, pierwsze poziomy, drugie, później pokonujcie, awansujcie Torana w międzyczasie, cyk, proszę bardzo, Toran zostanie wzmocniony. I znowu jedziemy drugą walkę. No tutaj akurat trzeba ustawiać, bo tak jak mówiłem, postacie się zmieniają. Aczkolwiek jestem prawie pewien, że te pierwsze walki da się zrobić byle jak. No odpierdziel pewnie w tych kolejnych dopiero będzie trzeba tam kombinować bardziej. Chyba że Toran okaże się na tyle potężną postacią, że po prostu sam będzie przez te walki... O! Pomyślałem, że zginął. A jednak nie, jednak jeszcze żyje. Dobra.
Seen a lot of change,
No i ukończyłem dowolną walkę drugiego poziomu, więc odbieram nagrodę dodatkową. Tutaj można sobie wybrać.
things are not the same as they were a year ago.
Kupimy. O, mamy kluczyk, mamy korony i mamy pamiętliwe szepty. Pamiętliwe szepty idą tutaj właśnie.
Where it stays.
Way back a year ago.
Trzeci poziom. Może jeszcze zrobię trzeci poziom na tym filmie. Dlaczego nie?
Better this time.
Spróbujemy.
I thought I would
Znaczy to jest oczywiście drugi poziom, ale chciałbym jeszcze ulepszyć potencjalnie Torana przed rozpoczęciem trzeciego.
And for the
O, bardzo szybkie te walki. Pamiętam, że rok temu było jakoś trudniej. Nie pamiętam, co za postać wychodziła wtedy. Czyli jeszcze nie mogę. Dobra. Ale spróbujemy. Bo jestem ciekaw, co tam będzie za nagroda za poziom trzeci. Toran taki niepozorny. Niby ginie czasem jakoś dłużej. Jest nieżywy, nie? Ale nagle wraca. O, dobra. Jednak znowu, tak, cały czas człowiek ma wrażenie, że to już ten jeden ostatni raz, a jednak jeszcze wraca. Dobra, i tutaj mamy zabierz. I co, dostajemy kluczyk znowu. I jeżeli przejdziecie całą mapkę, to będą jeszcze trzy inne mapki, bo łącznie będą cztery takie mapki. Zbieracie nagrody, tutaj zbieracie nagrody za te echa. No i to by tak to wyglądało. Nic tutaj szczególnego nie mam. Dowiecie się prawdopodobnie troszkę więcej o Toranie z przeszłości, ale to już jeżeli was interesuje po prostu. Jeżeli nie, to po prostu zbieracie nagrody i wychodzicie. Cyk, cyk. O, smutne oczy chyba. Mam nadzieję, bo tutaj czasami te oczy, mimo że wyglądają tak jak wyglądają, to... O, dobra, to nie są tym, czym się wydają. No i tak by ten event wyglądał, po prostu tak wykonujecie zadania, prośbę o dynię dostajecie konkretną, dajecie konkretną dynię, robicie upiorny pościg, no i w sumie tyle dla chętnych, można sobie w warsztacie wystawić jakąś fajną dynię, może zbierzecie troszkę lajków, możecie się później pochwalić, ile zebraliście. Ja wam oczywiście bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu, jeżeli macie jakieś pytania na temat tego eventu, śmiało w komentarzach, życzę wam miłego, przyjemnego dnia, no i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.